Raphinha w tym sezonie pokazuje się z niesamowitej strony. Można by się pokusić o stwierdzenie, że jest on jednym z najlepszych skrzydłowych w dotychczasowym sezonie. Został również mianowany kapitanem Blaugrany, co pokazuje jego zaangażowanie i miłość do tego klubu. Oto jego droga na szczyt, która była pełna wyzwań i nieoczekiwanych zwrotów. Raphinha urodził się 14 grudnia 1996 roku w Porto Alegre, w Brazylii, w skromnej rodzinie. Dorastał w trudnych warunkach, a jego droga do kariery piłkarskiej była pełna wyrzeczeń. W wywiadach często wspomina, że jego rodzina nie zawsze miała pieniądze na podstawowe rzeczy, a on sam musiał się zmagać z wieloma problemami. Jako młody chłopiec grał na ulicach Porto Alegre, podobnie jak wielu innych przyszłych brazylijskich piłkarzy. Raphinha, choć zawsze wierzył w swoje możliwości, przez długi czas nie mógł znaleźć klubu, który by go chciał. Trenował w lokalnych drużynach i często brał udział w próbnych treningach w większych akademiach, ale z różnych powodów nie udawało mu się przebić. Mimo tych trudności jego talent został w końcu dostrzeżony, a jego droga zaczęła się na dobre, gdy dołączył do młodzieżowej drużyny Avaí FC, brazylijskiego klubu z siedzibą w Santa Catarina. Jego umiejętności szybko przyciągnęły uwagę europejskich skautów. W 2016 roku, w wieku 19 lat, Raphinha przeniósł się do portugalskiego Vitoria Guimarães, gdzie zaczął grać profesjonalnie w Europie. W Vitorii szybko zaczął się wyróżniać, co przyciągnęło uwagę większych klubów. W 2018 roku przeszedł do Sportingu, to tam jego nazwisko zaczęło być bardziej rozpoznawalne. Zaledwie rok później Brazylijczyk przenosił się do francuskiego klubu Stade Rennes, gdzie szybko stał się jednym z najważniejszych zawodników w drużynie. Jego szybkość, technika i umiejętność dryblingu sprawiły, że wyróżniał się na tle innych piłkarzy. W 2020 roku Raphinha przeszedł do Leeds United, gdzie pod wodzą trenera Marcelo Bielsy eksplodował formą. Leeds zapłaciło za niego około 17 milionów funtów, co wówczas było dużą inwestycją, ale szybko okazało się, że była to świetna decyzja. W Premier League Raphinha wyróżniał się swoją kreatywnością, precyzją w podaniach oraz umiejętnością strzelania bramek. Stał się jednym z ulubieńców kibiców Leeds dzięki swojej nieustępliwości i zaangażowaniu na boisku. Jego występy w Anglii przyciągnęły uwagę największych europejskich klubów, a szczególnie FC Barcelony, która w tamtym czasie przechodziła okres odbudowy. W końcu nadszedł rok 2022. Raphinha podpisał kontrakt z Barceloną za około 60 milionów euro. Dla Brazylijczyka było to spełnienie marzeń, W Barcelonie Raphinha szybko stał się ważnym elementem drużyny Xaviego Hernandeza. Jego wszechstronność na skrzydle, zdolność do gry obiema nogami oraz techniczne umiejętności pasowały do stylu gry Barcelony. Raphinha często był kluczowym zawodnikiem w ofensywie, współpracując z takimi piłkarzami jak Robert Lewandowski czy Pedri. W tym sezonie Brazylijczyk niesamowicie wstrzelił się z formą. W 8 meczach piłkarz strzelił 5 bramek i zaliczył 2 asysty. Do tego Raphinha od kilku meczy dumnie nosi opaskę kapitana zespołu, w którym marzył od zawsze grać.